Ping Eagle i dziś nagrywamy strefki z randomami. I widzicie, wcześniej zacząłem w sumie już grać.
A ja nie jestem randomem. Ja nie jestem randomem.
No, no z W S-em gramy, on nie jest randomem, wiem. Ej, ale to jest bez sensu, że tu znika strefa do...
Uuu, ale bomby.
No.
Jak, jak umrzemy, to będziemy komentować.
No. Przepraszam, jak będę miał jakiś taki głos i B.
Czego?
Albo... Ej. Dobra.
No.
Piszcie, z czego chcecie w ogóle, nie wiem, gry.
A live odcinki.
No. No bo na razie nagrywam tylko z Fortnite'a, kiedyś gra- nagrywałem jeszcze z Apexa, to...
Apexa.
Spokojnie, wiem, z czego nagrywałem.
Osiem marudzielek.
Ej, nie mogłem nic zrobić.
To się też. Wpadłem na dół i jak kamień. O nie, mam dwunasto... Mam dwunasto... A mam... U.
Ej, ale to będzie teraz niesprawiedliwe. Dobra, ej, soj ma. Jak coś, ja mam soj z...